Good cop, bad cop. Bad cop.
Brutalny policjant bije starszą kobietę na autostradzie. Rodzina tej kobiety domaga się wyjaśnień po tym, jak zobaczyli ten dowód oczywistej brutalności funkcjonariusza. Merleen Pinnock, lat pięćdziesiąt, była wyraźnie zagubiona i znalazła się na autostradzie. Patrol policji zauważył ją i próbował zatrzymać, ale ta była jakby gdzieś indziej, nie stwarzając jednak zagrożenia. W tym momencie David Diaz, kierowca, zaczął filmować całe zdarzenie. Diaz mówi, że policjant powiedział coś do Pinnock. Po chwili przeszedł do rękoczynów. Rodzina ofiary nie rozumie, dlaczego musiała ona zostać sprowadzona na ziemię. Drugi mężczyzna, policjant w cywilu, zauważył, że coś się dzieje i zrobił to, co uznał za konieczne. Zakuł kobietę w kajdanki. A teraz wyjaśnienie wspaniałej policji.
What we understand to have occurred at this point was that she started to walk down the on-ramp and then turned around and came back up and crossed lanes of traffic, endangering herself and the motoring public. And this is one of those circumstances where we will be looking at what transpired and why it occurred.